Witam was widzowie w 40. odcinku od dziadostwa do przedsiębiorstwa. A dzisiaj rozbudowa gospodarstwa, a raczej zburzymy je całkowicie, jakby budowa praktycznie od nowa. Tutaj, tak, co tu zostanie? Tak naprawdę nawet te silosy będą przestawione, jeszcze nie wiem gdzie. Silosy tak naprawdę gdzie mi będą pasować. Ten kurnik będzie, kurnik zostanie też ten sam, ale będzie przesunięty w inne miejsce. No dobra, także co, nie gadam za dużo. Zabieramy się za burzenie na razie tego. Lecimy. Cyk, ten budynek. Buda dla psa, cyk. Silosy też wyjeżdżają. O, jeszcze dostałem hajs za 4000 litrów zbiorów, które tam były, dobra. To też. To sobie polecimy. Na razie tyle tylko. Tutaj sobie pomalujemy od razu. Co ja chcę? O, dobra, rośliny. Dobra, na początku trawa. Żeby to ładniej wyglądało, bo ta trawa jest średnia. O, dobra, te krzaki też usuniemy, bo tutaj będzie w tym miejscu mniej więcej właśnie obora. Obora przejazdowa, więc tutaj jeszcze bramy zrobimy w płocie, żeby móc wyjazd tu sobie zrobić, ale to zobaczycie wszystko za chwilę. Bo ja sobie już wybudowałem tak wizualnie te gospodarstwo. Tą bramę zostawimy na razie, chociaż nie będę jej jeszcze. Będzie trochę pewnie przesunięta i tak. To muszę sobie przenieść. Dobra. No i mamy pusto teraz. Git. No jest przestrzeni teraz. Także tak, lecimy najpierw z budynkiem na ciągniki. Ogólnie tak wizualnie, jak popatrzycie, to okaże się, kurczę, mniejszy budynek postawił, a chciał, żebym miał więcej traktorów, ale to już są na same ciągniki. Zaraz wam pokażę zresztą. Na same ciągniki, teraz tylko muszę się skupić. Zburzę tu płot, żeby tu dosunąć to trochę. Będzie nowy płot i on będzie tylko w tych miejscach, gdzie nie będzie budynków. O, dobra, sobie robimy coś takiego. Mniej więcej na prosto chcę to postawić. Ja wiem, jak ja zrobię. To jest najprostszy sposób. Gdzie ja bym chciał, żeby zaczynał się ten budynek? No mniej więcej, bo tam jest wyjazd ten drugi, więc tak, żeby tym ciągnikiem było... Nie musiał jakoś nawracać mocno. Gdzieś tutaj. Dobra, coś takiego, taką linijkę sobie zrobimy. I postawimy na prosto wtedy. Dobra. Lecimy z tym budynkiem teraz. Cyk. Mogę dzisiaj trochę mniej się odzywać niż zawsze, ale wiecie widzowie, chcę tutaj to zrobić jak najlepiej, tak?
Tak, żeby też w drogę za mocno nie wchodził, chcę. I jeszcze sobie linijkę tutaj pomaluję po prostu. No, coś takiego. Budynki, dobra. Jest. No mniej więcej tak jak będzie stał, to będzie git. Czy on jest równo? Tak będzie równo mniej więcej, dobra. Git, mamy pierwszy budynek. No jest trochę miejsca. Nawet nie wiem, czy nie za dużo, ale... No trochę za dużo, może go cofniemy jednak. Ale to już postawię poza odcinkiem. Widzimy się, jak będę ogarniał kolejną wiatę. No i dobra, teraz stawiamy ten budynek. Najwyżej postawię go jeszcze raz, ale staram się go tutaj mniej więcej dać blisko siebie. Dobra. Nie wyszło to źle. No, może tak być. Dobrze, że tak jest, bo tutaj ta droga jednak chciałbym, żeby została. No i w tych miejscach na przykład płota już tu nie będę stawiał. Na przykład o, tutaj sobie postawię pomiędzy, ale tak o, tutaj dalej to nie. Myślę, że słabo będzie to wyglądać. Dobra. To co, teraz dom chyba lecimy. Chyba że tutaj już damy oborę, dobra. Możemy oborę ogarnąć. To jest ta. Wiecie, ja te gospodarstwo robię tak, że chciałbym, żeby jednak już tutaj, jak będę zachodnimi ciągnikami jeździł, to jednak żeby to był już jakiś trochę bardziej nowoczesny styl, a tam był cały czas ternit na tych budynkach. Znaczy może nie na wszystkich, ale sporo z nich już miało jeszcze ternit, więc... Dobra, tutaj tak. Dobra, usuniemy sobie trochę płotu.
Ten. No i to jest delikatny upgrade'ik, bo to jest 30 krów. Także fajnie. Na tym mi zależało właśnie. Dotąd było mniej więcej ogrodzenie chyba. Naprostujemy to trochę. Dobra, wystarczy. No i o to chodziło. Zburzymy sobie teraz trochę płotu. Nie to. Nie. Powoli to będzie szło, ale dobra. Git. Udało się bez straty w oborze. Płytę zostawimy tą samą jeszcze. Wielkości nie będziemy zwiększać. Teraz tak, gdzie są do budowy silosów? Budynki, zbiorniki. Do budowy silosów jest. Tak, do budowy silosów, nie zbiorniki chyba. Nie w silosach. Tak mi się wydaje. Zaraz się tutaj... No tak, dobrze. Damy ją tutaj. Nie wiem, czy nawet jej nie zlicować tutaj, żeby to ładnie wyglądało. Ona nie chce się... A, bo ona jest tylko tak. Chciałbym zlicować, ale będzie ten garnek wystawał, kurczę. Także damy ją o tak odrobinę od ściany. Tak mi się nie podoba. Damy ją na równo. O. Tak, o, dobrze. Fajnie, podoba mi się ta zabudowa już tutaj. Tutaj będę mógł maszyny trzymać, więc to jest dodatkowo. Właśnie chciałem taką, podoba mi się ta obora. Git. Tak to wygląda na razie. Także co, widzimy się za chwilę, bo ja muszę jeszcze tu pomyśleć, gdzie tutaj, jak tutaj to zabudować. I myślę, że w tym odcinku nie zobaczycie finalnej wersji, tylko na następnym odcinku taka będzie ala prezentacja.
Dobra, lecimy teraz z domem. Ogólnie pojawiła się taka kwota na koncie, gdyż wziąłem po prostu kredyt, żeby sobie tu na spokojnie móc dalej budować, nie? Potem jak będę nie potrzebował aż tyle hajsu, to część zwrócę i tyle, ale teraz mówię, wezmę sobie od razu tyle, żeby... Dobra. To mi się podoba, nie jest, jest dalej. Tu nie jest aż tak blisko wcale. Git. Mógłby być dalej, ale w sumie tutaj te podwórko tu odsuniemy dalej. Od drogi będzie bliżej, także git, może tak być. Teraz tak, chciałbym tutaj gdzieś jeszcze silosy sobie na środek postawić. I z myślą taką tutaj wyjdę, że silosy sobie postawimy, bo to jest tak naprawdę najważniejszy efekt, tak naprawdę najważniejsza część teraz, która taka zrobi taki efekt tu na gospodarstwie, mi się wydaje. Postawimy je gdzieś tutaj, moim zdaniem to będzie najlepsza opcja. Silosy. I lecimy teraz. Gdzie są te? O, jest. Żmijka jest schowana, także zlicujemy sobie je chyba z tym. Tak, żeby tu też przejazd był, nie? Tak mniej więcej tak jak jest to. No myślę, że to będzie git. Żeby też z tych budynków był wyjazd. Git, klasa. I teraz dodatkowe do budowy silosów muszę ogarnąć taki o jeszcze sobie. I całkiem inaczej to gospodarstwo teraz wygląda, nie? Także, a i jeszcze jedna rzecz tutaj sobie zrobimy, bo ja chcę mieć te gospodarstwo jak najbardziej funkcjonalne. Gdzieś tu jest dachy, właśnie dachy jakieś. Budynki. Gdzie to może być? O, jest, jest. Tylko kolor jeszcze można zmienić sobie. Mhm. A takie coś? Takie coś nie bardzo. A kolorków nie ma. Kurczę, szkoda. Liczyłem, że kolorek da się zmienić. Bo taki to tak średnio mi pasuje tutaj.
Żeby te słupy były jak najmniej widoczne, chcę tak zlicować je mniej więcej. Od boku też to musi git wyglądać. Aha, czemu teraz? Tak to nie ma problemów, a od boku jakieś dziwne rzeczy robi. Ciężko będzie. Najwyżej to jeszcze raz ustawimy. Od góry bardziej będę patrzył. Dobra, tu jest mniej więcej równo. Git. No i fajnie to wygląda, git. Jest dobrze, uważam. Teraz tak, płoty musimy tu postawić. A, jeszcze jedną rzecz. Także tak, widzimy się jeszcze za sekundę. Także co, stawiamy ostatni budynek. Kurnik, także co, lecimy z nim. No mniej więcej tak, żeby też na tą drogę nie wjeżdżać. Dobra, tą drogę poprawimy, żeby nie było, że... No i dobra, tu przejazd jest dosyć szerokawy nawet bym powiedział. Także git, no ogólnie chciałbym, żeby te przestrzenne gospodarstwo nadal zostało. Ale jednak mimo wszystko było trochę takie bardziej jednak zwężone i to mi się wydaje, że wyszło jednak mimo wszystko, że jest tutaj więcej tych hal, żeby nie było aż tak tej wolnej przestrzeni widać. Także co? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka do końca. Jeśli jeszcze zapomniałem, bo byłem trochę... skupiałem się mimo wszystko, także przepraszam was od razu, że tyle się nie odzywałem. Ale możecie zasubskrybować mój kanał, także z góry dziękuję. No i co, efekt finalny zobaczycie na następnym odcinku, bo tak naprawdę tak, płoty tutaj, jakieś ozdoby, no tak naprawdę całe piękno będzie dopiero tego gospodarstwa postaram się wydobyć właśnie poprzez to, że zmienię jakieś tutaj furtki. Chociaż tą furtkę może gdzieś wpletę, bo mam podobną bramę ogólnie. Także no zobaczymy jeszcze, mam tutaj pewną wizję. Także co, widzimy się w następnym, cześć.